Dotarła paczka na domangowanie od Fajfiego. Jak widzicie, spora. Także Fajfi, dałeś czadu znowu. Ja już otwieram i Wam pokazuję, co przysłał nam Fajfi na domangowanie. Runęła moja prywatna wieża. Wow. I tutaj jest napisane, gdy otwierasz mangę, otwierasz drzwi do innego świata i umysłu. Coś pięknego. Ok, przechodzimy do mang. Mamy Erased. Też mam tą mangę i powiem Wam, że jest bardzo fajna. Także kto nie czytał, to temu polecam. Z wątkiem detektywistycznym, ze skokami w czasie, naprawdę fajne. 9 tomików Erased. Dalej mamy 4 tomiki Zapachu Miłości. Pierwszy tom Jujutsu Kaisen i pierwszy tom Miecza Zabójcy Demonów, na którego mam teraz fazę. 2 tomy mangi Death Note. Pierwszy tomik na Kocią Łapę. 3 tomiki Pensjonatu w Zaświatach i tej mangi sama też jestem bardzo ciekawa i na pewno kiedyś będę ją zbierać. Pierwszy tomik Strażnika Domu Momochi. Ponoć ta manga jest bardzo podobna do Jak zostałam bóstwem. Ja czytałam pierwszy tom tamtej mangi i mega mi się spodobała. Pierwszy tom Batmana, Pogromcy Sprawiedliwości. 2 tomiki Tęczowego Świata BL. 11 tomików, czyli cała seria Pokoju w kolorach szczęścia. Bardzo fajna manga. Cuckoo Sweepers z podwójnym pierwszym tomikiem. 5 tomików Spy x Family. 18 tomików Mrocznego Kamerdynera. Manga o gejszy z gnatem, czyli Reversal. Ta manga ma ogólnie 2 tomiki i ja postaram się poszukać tego drugiego. Trzeci tomik Tylko kwiaty wiedzą. I 6 tomików Mieruko-chan. Wybiło nam kierunkowy do Wrocławia 71 mang, mili Państwo. Fajfi, ogromnie Ci dziękujemy, to jest niesamowite wsparcie dla bibliotek. I ja myślę, że te tytuły są na tyle różnorodne gatunkowo, że tutaj naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Także jeszcze raz ogromnie Ci, Fajfi, dziękujemy. A Wam przypominam, że w komentarzach możecie zgłaszać biblioteki, do której chcielibyście, żeby trafiły te wszystkie mangi. Także czekam na Wasze zgłoszenia i jeszcze raz ogromne podziękowania dla Ciebie, Fajfi.